Witam wszystkich w ósmym odcinku. Zagrajmy w Art of Murder, Sztuka Zbrodni. Wczytamy sobie grę. Dobra. Teraz... Y
So, I'm
dobra. To musimy iść teraz do samochodu i gdzieś tam jechać pewnie. Mam wszystko. Nie muszę wziąć z magazynu chyba. Tą lampkę. Weźmiemy. I nie wiem, co tam jeszcze było. O nie, nawet nie mogę nic wziąć. Dobra. To idziemy stąd.
I should do one more.
Hmm, jeszcze coś. Pewnie to odłożyć do y, magazynu. O, już jest główka.
The head of a pre-Columbian figurine.
Wow, figurki kolumbijskie.
The torso of a
Korpus. Nie musimy tego odłożyć? Myślałem, że już wszystko. A to tutaj coś co jest? Foto.
I should do one.
Co jeszcze? To chyba coś w biurze. Bo tutaj na pewno nie. A zobaczymy. To pójdziemy do laboratorium zobaczyć. Ja może wacikiem.
I'll take it just in case. Enough for a small sample.
Wystarczy, że pobiorę małą próbkę. Dobra, teraz trzeba iść do analiza próbek, analizator. Chyba tutaj. Pusta fiolka do badań substancja. O. I teraz to tu. Próbka gotowa. dwieście trzydzieści cztery, coś tam, coś tam.
Okay, the test results should have been sent to my computer.
Teraz wyniki badań powinny być na moim komputerze. A że nic? Tutaj chyba nic. W, może wyniki?
The blood group and D N A analysis of the other victims.
O, wziąłem. Teraz do biura na komputer. Biuro agentów. To są wyniki.
Henry Fairbanks' blood is all over this knife.
Na tym nożu jest krew pierwszej ofiary, Henryka Fairbanksa.
Gotcha, kiddo. Gotcha.
Teraz
Henry Fairbanks' blood is all over this knife.
na tym nożu jest...
Gotcha, kiddo. Gotcha.
Dobra, to co dalej? Pójdziemy do szefa chyba.
O, jest tutaj.
Blood test results on that ghetto sniper.
Mam badanie śladów krwi na nożu Haquaera.
They're from the first the engineer.
Należy do pierwszej ofiary.
He's done for now.
Teraz nam, teraz nam się nie...
No, we don't.
Już nam się wy...
What?
Jak to uciekł?
Huaquero got blown away trying to escape cover.
Już nic z tego nie wyciągniemy. Strażnicy zastrzelili go przy próbie ucieczki.
He's history.
Well, at least there won't be any more dead rich guys turning up.
Ale przynajmniej nie będzie więcej ofiar.
Don't count on
Tego nigdy nie wiadomo na pewno.
Oh, yeah.
Wkurzył się.
No doubt.
Nic dziwnego, ale tą uwagę.
Let's just hope nobody old bridge
Obyśmy nie znaleźli kolejnego gdzieś na dnie basenu portowego.
Yeah, unless the broker's house.
Prędzej w jakimś luksusowym apartamencie z widokiem na Central Park. Nie, nie kraczmy, cisz, ciszmy się, cieszmy się, że kolejny bandzior.
Happy That's a happy ending.
Dobra. I to jest na dobre zakończenie. Jeszcze coś?
So, I
Chyba tutaj nie, bo nie możemy wejść. To idziemy gdzieś tam, nie wiem gdzie. Do samochodu, zobaczymy, czy możemy wejść. Dobra.
something tells me this.
Coś mi mówi, że to jeszcze nie koniec tej historii.
What happened to the golden head from the broker's house?
Co się stało ze złotą główką z domu maklera, którą złożyłam w depozycie?
Had it in
Zobaczymy.
Locked.
Zamknięte. Aha, zapomniałem. Zawsze zapominam. Wiem, że tu przed chwilą byliśmy, ale może teraz coś będzie można zrobić.
Oh, and there's the golden head from the stockbroker's house.
O, tu jest złota główka z domu maklera.
The torso of a pre-Columbian figurine.
Korpus prekolumbijskiej figurki.
I can deal with the figurines now.
Teraz mogę się zająć figurkami.
I'll try fitting them together.
Spróbuję dopasować obie do siebie.
They fit. A closet opened up.
Pasują, otwórz się jakiś schowek. Głowa figurki.
A small bag of white powder.
Woreczek z białym proszkiem.
Well, well.
To pachnie, to pachnie...
Time for a lab test.
Pachnie narkotykami. Dobra, do laboratorium zbadać. Trzeba iść.
Pewnie.
Irreplaceable equipment.
Dobra. To... Tu.
Yep,
Badania potwierdzają moje przypuszczenia co do tych substancji.
it ain't sugar.
Analizator. Pusta fiolka do wypełnienia substancją do badania. Próbka gotowa.
This device is used for making other measurements.
To już nie służy do innych pomiarów. Puść. Analizator. Dobra.
What a surprise.
Heroin trzydzieści. To dopiero niespodzianka.
There was a key to a drug cache in the museum.
W muzeum znajdował się klucz do skrytki z narkotykami.
Does Warren have anything to do with it?
Czy Warren ma coś z tym wspólnego?
Hmm.
To wciąż nie wystarczy, aby zatrzymać Warrena.
Still not enough to detain Warren.
Dobra. To może teraz już możemy stąd wyjść. Albo trzeba będzie pójść do szefa i mu o tym powiedzieć. Jedno z dwóch. No, na pewno teraz do muzeum.
Something tells me.
Coś mówisz, że to jeszcze nie koniec tej historii.
Try to get something more from this photo.
Spróbuję coś jeszcze wyciągnąć z tego zdjęcia. Jakiego zdjęcia?
Try to get something more from this photo.
Z tego zdjęcia. Nie wiem, o jakie zdjęcie chodzi. A to pewnie coś na komputerze. Pokaż. Zdjęcie Huequero.
Try to get something more from this photo.
Spróbuj coś jeszcze wyciągnąć z tego zdjęcia. Dobra.
A few extra filters and a dark room in the background, like a cellar or storage room.
Parę filtrów i co? W tyle za posiadłość ciemne pomieszczenie, jakby piwnica czy magazyn.
There's a column supporting an arched vault, which means it's an old structure.
Kolumna podpiera łukowe sklepienie, co wskazuje na stare budownictwo.
Fan on the ceiling, some other ventilation.
Pod sufitem urządzenie wentylacyjne inne.
An old faded poster, partially lit.
Światło oświetla częściowo jakiś stary, zakurzony plakat.
Now, where have I seen it?
Gdzie ja to widziałem? Zaraz, czy nie w podziemiach muzeum?
I should go and check it out.
Muszę tam zaraz jechać i sprawdzić to. Czyli do muzeum. No, to jest ten plakat, co tam widziałem. Dobra, do muzeum pójdziemy w następnym odcinku. Do zobaczenia.